Witajcie drodzy widzowie, to ja wasz MrusDragonek. A to jest nasz, y, nasze podsumowanie naszego konkursu y, z Minecrafta na mojego skina, Smoko Człowieka. Lecz zanim przejdziemy do roz... zanim przejdziemy do podziękowań, najpierw chcę wam najpierw chcę wam coś zaprezentować, coś za coś wam podziękować i tak dalej, i tak dalej. Mianowicie tam tam. Założę się, że już rozumiecie, o co chodzi, zaraz wam wytłumaczę. Jeszcze kabelkiem poprowadzimy, żeby to wybuchło ładnie, pięknie. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj, tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj. Tutaj, tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Dobrze. Mianowicie, jak, jak, jeśli, jak możecie zobaczyć na mój kanał, no to widzicie, że mam już dwadzieścia subskrypcji. Bardzo wam dziękuję za y, subskrypcję i tak dalej. Y, bardzo się cieszę i z tego powodu chciałem wysadzić liczbę dwadzieścia. Jest to magiczna liczba, dlatego że y, jest to liczba moich subskrypcji już aż dwa, to znaczy aż. No, dla mnie to jest specyficzna liczba. Dla was może wydawać się to bardzo mało, ale ja się cieszę, że chociaż jest dwa, że ileś tam was jest, że jesteście i mnie oglądacie. Bardzo wam dziękuję i za podziękowania. Za podzi- I dlatego na podziękowanie chcę wam yy, chcę wam zaprezentować wielki wybuch liczby dwadzieścia. trzy, dwa, jeden, BOOM! Szakalak! Mam nadzieję, że wam się podobało. Patrzcie, jakie zniszczenia pozostawiła. Zrobiliśmy, widzicie, jak strumyczek zrobiliśmy. Mam nadzieję, że wybuch dwudziestki wam się podobał. Był piękny, moim zdaniem, jak na wybuch. No. Zachodzi słońce, a ja ogłoszę wyniki konkursu. Teraz właśnie może się, teraz na ekranie może się pojawić nazwa, to znaczy imię e, użytkownika, który podał mi e, skina na trzecie miejsce. E, nazwa i tak dalej. Jest to Czesław X D. Bardzo dziękuję, Czesław. Yy, Czesio. Tak, wiem, że to twoja nazwa, tylko no spoko, może być. Yy, dostałeś yy, ode mnie yy, klucz yy, do Steama na grę yy, Tropico trzy. Teraz yy, te za drugie, drugie miejsce zdobył tam, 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 teraz powinien się wyświetlić, Konradziok, zwany jako Torno kropka p l, czy Torn, przepraszam, jeśli teraz pomyliłem nazwę yy, w League of Legends, to bardzo Ci przepraszam, yy, Konrad. Yy, ale jest to Konrad, tak. Zdobył drugie miejsce. Yy, zrobił ładny wizerunek smoka i tak dalej. A pierwsze miejsce, czyli skina, którego tutaj mam, proszę bardzo, wygrywa yy, osoba, która... Kurde, nie mogę to postawić. Dobra. Taki będzie światełko trochę lekkie. Spe- Specjalnie tak podświetlone, takie lekko, co nie? Postać. Tam, tam, tam. Pierwsze miejsce wygrywa. I znowu tutaj nie podam nazwy y, kanału, ze względu na to, że ten użytkownik nie posiada kanału. Y, ze względu na to, że ten użytkownik nie posiada kanału, jedynie możecie go znaleźć, znaleźć gdzie indziej, też nie podam gdzie. Jest to Wiktor. E, bardzo sobie dziękuję. Jest to ten skin, proszę bardzo. Jest to skin jeźdźca smoka. Tutaj widzicie tył, tutaj przód. Mi się bardzo podoba. Jeździec smok, jeździec smoka. Zobaczmy go w inwentarzu. Proszę bardzo. Trololololo. Bardzo wam wszystkim dziękuję. Drugie miejsce zdobyło Afterfall Insanity na Steama, a trzecie miejsce zdobyło mianowicie yy, a pierwsze miejsce zdobyło mianowicie Painkillera Hell and Dimension. Bardzo dziękuję tym wszystkim za uwagę, wam wszystkim. Mam nadzieję, że się podobało. Tak. Zróbmy taką jedynkę. Bez skojarzeń, jak to wygląda. Teraz już normalnie powinno wyglądać. Kurczę, dalej tak wygląda, no ale trudno. Nie mój problem. Fagasy. Więc bardzo wam dziękuję wszystkim. Dziękuję pierwszemu miejscu, dziękuję wszystkim miejscom za skiny. Będę go używał, e, będę używał e, tego skina z pierwszego miejsca do moich let's playów z Minecrafta. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Żegnam was, mister Dragonus, i bardzo dziękuję za uczestniczenie w konkursie i bardzo dziękuję za dwadzieścia subskrypcji. Thunder Town. Bye bye.